O matka, jak jestem spocona. W czasie wakacyjnych wyjazdów do ciepłych krajów też najlepszym sposobem na schłodzenie jest po prostu woda. Ja jestem absolutnie wodnym człowiekiem i tak naprawdę jak mam jakieś morze, jezioro albo rzekę, w których można się kąpać, to właściwie mogę cały dzień lewitować w tej wodzie. <laughs> Jest mi dobrze wtedy, nie jest mi gorąco i to polecam wszystkim. No mnie te upały jakoś tak bardzo nie przerażają, lubię ciepło. Oczywiście chronię się w tych najgorszych godzinach, nie wychodzę z domu albo siedzę gdzieś w cieniu, bo w naszym wieku wiadomo, te upały mogą być już niezbyt fajne dla zdrowia. Dzień dobry, witam Was w osiemset czterdziestym szóstym chyba już dniu mojej emerytury. Mam na imię Alicja i to jest mój kanał Podróże na emeryturze. Jestem ciekawa, jak wy sobie radzicie w te upały. Ja mam jeden sposób tylko: woda, woda i woda, czyli trzy sposoby w jednym. Jeden to jest basen. Właśnie sobie stoję przed basenem, kryty basen, bo tam, jak widać, o, zasłonięte są, a jakieś dzieci idą, zasłonięte są żaluzjami okna. E, poza tym jest e, woda chłodna, więc taka, wiecie, godzinka na takim basenie powoduje, że człowiek się czuje super. Staram się przynajmniej raz w tygodniu albo dwa razy na basen iść bez względu na pogodę. No a teraz przy tych upałach to jest szczególnie, szczególnie fajna sprawa. A drugi sposób na upały, no to jest woda wewnętrzna. Z tym, że ja nie jestem jakąś wielką miłośniczką picia samej wody, szczególnie zimnej, więc najlepiej mi się gasi pragnienie ciepłą herbatą, o dziwo, różną ziołową, albo jakąś owocową, albo zwykłą czarną. A jeżeli już woda, no to z dodatkiem y, cytrynki, mięty, do tego można dodać troszeczkę imbiru, takiego w korzeniu, trochę soli, bo jak się pocimy, to y, bardzo dużo tracimy y, różnych mikroelementów, więc sól się zawsze przyda. No i jak ktoś używa cukru, to odrobinę cukru albo jeszcze lepiej miodu i macie fantastyczny napój izotoniczny. Idę zatem na basen, idę się chłodzić i zdam potem relację, jak się czuję po tym basenie. Dzisiaj znowu Was witam na moim balkonie, bo tu jest najchłodniej. Nie zwracajcie uwagi na moją pobasenową fryzurę. Wymoczyłam się przez godzinkę w chłodnej wodzie, czuję się jak śliwka z zimnego kompotu, jest mi bardzo dobrze. Mm, troszeczkę popływałam, tak z pięćset metrów w, w tempie emeryckim, czyli zajęło mi to jakieś pół godziny chyba. A potem takie różne, wiecie, te wodospady, masażyki, bąbelki, tak z pół godzinki to super odpręża yy, i odchudza chyba też trochę, co? Nie wiem.
Nie tak. Dzisiaj chciałam Was się spytać, jak Wy sobie radzicie z tymi upałami? Bo tak jak mówiłam na wstępie, ja w ogóle lubię ciepło i staram się na te upały nie narzekać. Natomiast wiadomo, no pewne, pewne zasady trzeba trzymać i chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć coś o piciu w czasie podróży. Pierwsza sprawa, zacznijmy może od picia od picia po prostu w domu. Ja nigdy do tych napojów, o którym mówiłam, takiego izotonicznego, tam na dole pod filmem dam Wam przepis <laughs> jeszcze, jeżeli nie zanotowaliście sobie z wcześniejszego filmu. Nigdy nie używam wody z plastikowych butelek. W ogóle nie kupuję wody w plastikowych butelkach, bo po pierwsze szanuję środowisko, nie chcę, żeby tego plastiku było coraz więcej, a po drugie jednak w te upały plastik nie wiadomo jak był przechowywany, te butelki nie wiadomo czy nie stały na słońcu i niestety z tego plastiku wydzielają się jakieś tam trujące substancje. Postaram Wam się znaleźć artykuł na ten temat i też zamieścić pod filmem. To sobie poczytajcie. W zimie no to może jeszcze jest to bezpieczne, natomiast przy tych temperaturach, które są w tej chwili, nie za bardzo. Dlatego ja używam po prostu wody z kranu, przegotowanej albo przefiltrowanej. Szanujmy się, oszczędzajmy, po co wydawać pieniądze na wodę, którą mamy w kranie. I tak za nią musimy też <laughs> zapłacić, ale pewnie taniej. No i po co zaśmiecać planetę plastikiem? Jeżeli już musicie kupować wodę w butelkach, to lepiej jednak w szklanych, szczególnie w czasie upałów. Natomiast słuchajcie, picie w podróży to jest w ogóle oddzielny temat i myślę, że to jest przy tych upałach dobra okazja, żeby o tym powiedzieć. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak wrażliwe macie <laughs> żołądki, bo są osoby, które się napiją jakiejś tam wody nieprzygotowanej i od razu chorują, szczególnie w krajach tropikalnych, gdzieś czy w Azji, czy w Afryce. A są takie osoby jak ja, które mają dosyć pancerny żołądek i w zasadzie, mimo że podróżowałam po wielu krajach, to nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek poza jakimiś tam drobniutkimi dolegliwościami miała jakieś problemy żołądkowe. Mam na to też swo- swoje lekarstwo, które zawsze ze sobą wożę, czyli to jest nalewka z orzecha włoskiego. Jak się robi taką nalewkę, to też może Wam powiem. Teraz już niestety jest za późno, bo to muszą być orzechy zerwane mniej więcej w maju, kiedy one są jeszcze miękkie. No ale może na przyszły rok, na przyszłą podróż już sobie taką naleweczkę zrobić. I jest to naprawdę najlepsze lekarstwo na wszystkie choroby żołądkowe, jakie mogą Wam się zdarzyć podczas podróży. Natomiast jeśli chodzi o picie w podróży, no to zasady podobne jak u nas, nie pić byle czego. Jeżeli nie jesteście sobie w stanie sami przygotować takiego napoju izotonicznego, a raczej no w podróży może być to trudne, szczególnie jeżeli jesteście gdzieś w objeździe, a nie mieszkacie w hotelu i nie macie na przykład dostępu do kuchni.
To warto trzymać się podobnych zasad, czyli nie kupować wody w plastikowych butelkach. Jeżeli te butelki, które mamy w Unii Europejskiej, które są zapewne produkowane według jakichś tam bardzo restrykcyjnych zasad, mimo tego są niezbyt zdrowe ze względu na to, że po trzymaniu ich dłuższy czas na słońcu wydzielają jakieś substancje niezbyt korzystne dla organizmu, to pomyślcie, jak są produkowane te butelki, które, z których pijecie w Afryce czy, czy w Azji, w innych krajach spoza Unii. Nie wiecie tego, może być lepiej, ale prawdopodobnie jest gorzej, <laughs> jeśli chodzi o jakość tych butelek. Więc pierwsza sprawa, raczej nie kupujcie wody w plastikowych butelkach. Jeżeli już, to w szklanych. Druga sprawa to jeżeli idziecie do jakiejś restauracji czy kawiarni i zamawiacie wodę, i ta woda jest przynoszona bardzo często w szklance, na przykład już nawet na południu w Grecji, kiedy zamawiacie kawę, to zwykle dostajecie wodę w szklaneczce też dodatkowo, to tak naprawdę nie jesteście w stanie ocenić, skąd ta woda jest. I o ile tubylcy pijąc wodę taką prosto z kranu, bo zwykle ona właśnie stamtąd pochodzi, nie mają z tym problemu, bo są przyzwyczajeni, no to dla naszych wrażliwych żołądków może być to niezbyt miła sytuacja. Dlatego jeśli zamawiacie wodę właśnie w restauracji czy w kawiarni, to radziłabym zamawiać zawsze wodę gazowaną. No, gazowanej wody nie da się nalać z kranu, a jeżeli ktoś nie lubi wody gazowanej, to po prostu trzeba ją sobie przelać do jakiejś szklanki, czy otworzyć butelkę, poczekać chwilę, no i ona się w znacznym stopniu odgazuje. Taka woda jest po prostu bezpieczniejsza do picia. Kolejna sprawa to są soki. No ja po prostu jak gdzieś wyjeżdżam, to się opijam tymi sokami na maksa, ponieważ to jest jedyna okazja, żeby wypić szklankę soku z granatów za trzy złote, tak jak piłam w Iranie, albo w, w szklankę soku z trzciny cukrowej. Piliście kiedyś coś takiego? No to jest po prostu <laughs> woda słodka, ale jest to ciekawe. Coś takiego piłam w Kairze. Albo y, sok pomarańczowy wyciskany ze świeżych pomarańczy na placu, którego nazwy zawsze zapominam, w Marrakeszu. No to jest najlepszy sok, jaki ja w życiu piłam, tylko to znowu uwaga. Takie soki są zwykle wyciskane z owoców, których nikt nie myje w tamtych krajach. Umówmy się. No oni o, o to nie dbają raczej, chyba że specjalnie o to poprosicie w jakichś małych soczkarniach. Natomiast, no tak jak mówię, mnie się nigdy po takim soku nigdy nic nie działo. To też zależy od wrażliwości żołądka. Natomiast, żeby się ustrzec przed y, jakimiś sensacjami, to warto jest poprosić, żeby wam nie wrzucali do tego soku lodu, bo ten lód na bank został zrobiony z takiej zwykłej wody kranowej i, i jeżeli ktoś jest właśnie wrażliwy, no to może ta woda bardziej zas- zaszkodzić niż sam sok. Dla mnie y, też odkryciem, jak wyjeżdżam gdzieś, są często soki w kartonach, które to soki są O, zupełnie inne niż u nas i są często smaki absolutnie rewelacyjne. No jak byłam wiele lat temu w Egipcie, w Kairze i potem jechaliśmy trasą od Kairu po Abu Simbel, zwiedzając po drodze praktycznie wszystko, co jest do zwiedzenia, no to ja się po drodze uzależniłam od soku z mango. To jest taki sok, którego, no on jest w kartonie, więc to nie jest jakiś świeży sok wyciskany, ale takiego soku u nas nigdy nie spotkałam i to było coś tak pysznego, że ja właściwie tylko to piłam na okrągło. Także pić trzeba, szczególnie jeżeli jest gorąco. Ważne, co się pije, ważne, żeby to picie Wam nie zaszkodziło. Ważne, żeby próbować też lokalnych smaków, bo w sumie po to się podróżuje, żeby poznawać nie tylko miejsca, miasta, krajobrazy, ale żeby poznawać też smaki. Dla mnie to jest jedna z podstawowych rzeczy, jak gdzieś wyjeżdżam, nigdy nie zabieram, wiecie, tych polskich kabanosków albo jakichś innych rzeczy, tylko po prostu staram się jak najwięcej próbować rzeczy lokalnych, tradycyjnych, takich, które tam są produkowane albo tylko tam, gdzie jadę, występują. No to jest jedna z podstawowych rzeczy w podróżach. Smaki, smaki i zapachy. Życzę Wam wszystkim tym, którzy nie lubią upałów, żeby się troszeczkę ochłodziło. Idą burze, więc prawdopodobnie temperatura parę stopni spadnie. I do zobaczenia w następnym filmie. Nie zapomnijcie tutaj włączyć subskrypcji, dzwoneczka, tak żebyście mieli przypomnienie o następnym filmie. Bardzo mi zależy na Waszych subskrypcjach, bo to pozwoli rozwijać mój kanał, pozwoli na to, żeby dotarł on do większej ilości odbiorców. Tak działa YouTube, że jeżeli są subskrypcje, jeżeli ktoś się interesuje film, filmami, to wtedy te filmy są prezentowane też innym osobom. I ja bardzo bym chciała, żeby jak najwięcej osób y, zobaczyło moje filmy i polubiło mój kanał. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, a prawdopodobnie w poniedziałek będzie następny dłuższy film. Pa, pa!